Cześć, teraz sobie zagramy może T sześćdziesiąt dwa, to jest trzeci tier M B T. Bardzo przyjemny pojazd. Wpakowałem tutaj do niego retrofity do reload time'u oraz M K trzy do damage'u, czyli siedem i pół procent więcej damage'u zadajemy. Co jeszcze? Jeśli chodzi o pociski, mamy tutaj A P ki z damage'em średnim trzysta dziewięć, penetracją dwieście trzydzieści siedem oraz H E ki, których warto zawsze kilka ze sobą wozić, jakbyśmy nie mogli przebić jakiejś tam wystającej wieży czy coś w tym stylu. Pojazd przyjemny, tak samo jak jego następca T sześćdziesiąt cztery. No później to już jest różnie, ale to już inna historia. W każdym razie może pojedźmy sobie taką spontaniczną bitewkę. Mam tutaj dowódcę na już piątym poziomie, mm, załogantów na drugim, więc mają po jednym perku dopiero wybranym. Jako że mało nim jeździłem, no wiadomo, żeby przejść z trójki na czwórkę, no wystarczy kilkanaście bitew, więc nie zdążymy raczej wbić czwartego poziomu dla załogantów. Chyba że ktoś gra po prostu notorycznie trzecim tierem, no to prędzej czy później sobie wbije. No zobaczymy. Chciałem po prostu tak się przejechać tym trzecim tierem, zobaczyć jak to, jak to było na początku. Sam dawno nie grałem. W każdym razie pojazd jest przyjemny. Widać, wylosowało nas no po, po trzy trójki, reszta dwójki, jedynki, czyli bardzo korzystne losowanie. Nie ma żadnych czwórek. Mapa ok, myślę, że bez względu na to, po której stronie wypadnę, pojadę sobie na rafinerię, czy też miasteczko, jak ja to nazywam. Tak, pojadę sobie na prawo. Pojazd taki dosyć znajomy. Znajomy kadłub, znajoma wieża, takie typowe rosyjskie rozwiązania. No biedne trochę te dwie jedyneczki, no ale cóż, co zrobić. Generalnie tutaj no na trzecich tierach kątowanie nie odgrywa jakoś specjalnie znaczącej roli, jeśli chodzi o unikanie. No właśnie, teraz się popisałem nieznajomością terenu. Kątowanie tutaj raczej nie odgrywa specjalnej roli, ponieważ jesteśmy przebijani no, przez większość pocisków, nie, nie, nieważne generalnie gdzie nas ktoś trafi. Aczkolwiek wieża jest dosyć mocna, więc postaram się pograć troszeczkę wystawiając tylko wieżę.
No mamy oczywiście wrażliwy garnek. Czasem udaje się też przebić samą wieżę, ale to jest ciężkie do zrobienia na trzecich tierach, więc całe szczęście, że nie mamy tutaj czwórek, czy nie daj Boże piątek. No bo wtedy no nie pozostałoby nam nic poza chowaniem się za jakimś kamieniem czy budynkiem i czekaniem na to, co się wydarzy. Czołg jest całkiem mobilny, jak widać. Rozwija dosyć fajną prędkość. Dosyć zwrotny, więc można się szybko obrócić do przeciwnika. Tutaj nic nie ma. Okej, fajnie się siły rozstawiły. Na lewo pojechało sporo czołgów. Przepraszam, że się plączę, ale jest piątek i jestem taki trochę piątkowy. Na środku, no kurczę, no chciałoby się powiedzieć mistrzowska, mistrzowskie rozstawienie, tak. Ile ja bym dał, żeby w każdej bitwie drużyna tak się rozjeżdżała. No ale nie o tym. Tutaj mamy M czterdzieści jeden. No właśnie, fajny frag, ok. No póki co jest remis. Tu mamy Patonika, czyli drugi tier, jeśli się nie mylę, tak. No generalnie mamy tutaj większość tierów niższych niż nasz, więc nie powinno być problemu. Chociaż no właśnie, problem jest z przebijaniem na przykład wieży Patona. Ale tutaj nie ma co się szczypać. Nie ma co się szczypać, trzeba po prostu jechać, kurczę, do przodu. Tutaj właśnie mamy... Kogo my tu mamy? T pięćdziesiąt cztery, no tu mnie ładnie pukają. Troszeczkę sobie zbyt śmiało chyba wyjechałem. No ale trudno, coś za coś, tak. Chłopaki bokiem wyjeżdżają, jest trochę słabo dla nich. Okej, teraz troszeczkę się uspokoję. Rykoszet. No jednak tutaj chłopak był skontowany i odnosi to pewne rezultaty. Znowu. Okej, udało się zabić gościa. Wygrywamy, aczkolwiek lewa strona jest opanowana przez przeciwnika.
No jeśli chodzi o retrofit do, do tego czołgu, tu niekoniecznie trzeba się skupiać na damage'u. Jeśli ktoś uważa, że fajniej byłoby mieć ten czołg bardziej mobilny, chociaż na mobilność ja tutaj raczej bym nie narzekał, ewentualnie może czas celowia-, celowania, czyli skupiania. No a poza tym to damage i przeładowanie to jest chyba najistotniejsze w M B T kach. I nie tylko zresztą. Wcześniej miałem tu zamontowany retrofit do, do ilości H P. No ale to były te początki, kiedy po prostu nie miałem specjalnie nic innego do wyboru. Miałem tylko M K jeden do damage'u oraz właśnie mm, retrofit do ilości punktów życia. I to też sobie wsadziłem. Teraz zmieniłem na damage oraz szybkość przeładowania. Myślę, że to jest taki optymalny wybór dla M B T K. No, jesteśmy mobilni, także tu nie ma problemu z jakimś obracaniem kadłubem czy wieżą. Czas skupiania może być trochę, troszeczkę doskwierający. Opuszczanie działa też, co ciekawe, jest całkiem niezłe. No tutaj się tak wychylam, a jestem właściwie na strzał. No właśnie, mało brakowało. Patton dosyć szybko strzela. No udało się go zdjąć, bo już, bym, już miałem ciepło pod rajtuzami. Tutaj ładnie widać przeciwnika. Okej, no i M czterdzieści jeden został zniszczony. No dobrze, taka szczęśliwa bitwa na spontanie. Bałem się, że mogę nic nie zrobić ciekawego. No jest sześć fragów, więc całkiem w porządku. Myślę, że mniej więcej ta bitwa obrazuje to, co można ugrać tym czołgiem i sposób, w jaki generalnie powinniśmy nim grać. Nie wyjeżdżamy gdzieś tam, nie, nie, nie robimy za skauta, nie jedziemy sami. Naszym głównym zadaniem jest przepychać przeciwne M B T ki w jakiejś tam grupie naszych M B T ków, prawda? Tutaj nie ma co gdzieś tam szarżować do przodu samemu, no bo to może się szybko skończyć dla nas wyjściem do garażu, no i dla naszej drużyny po prostu w taki sposób osłabiamy naszą drużynę dosyć znacząco. No dobra, to tyle.
Widzimy, zabrakło jednego H P do trzech tysięcy damage'a, no ale trudno. Dobra, dzięki, do następnego filmu.